Słyszycie to, co ja?
Ziobro kur...
Ej, dobra, ty, ty, za agresywnie. Witam was w kolejnym odcinku z TikToków. W dzisiejszym odcinku zrobimy to, czego nigdy nie robiliśmy w tej serii. A mianowicie weźmiemy tą piankę i rzucimy nią o ścianę. TikToki, lecimy. Stream Sniper Forsena nie lubi muzyki. Jak go odwalił! Jakie to było zarąbiste to spojrzenie! <laughs> Cudo! Ej, to jest cudo, a nie shot. Haha, shot, bo zastrzelił. Haha, ha, dobre Kacper.
Put the money in the bag. Put the money in the bag. Put the money in the bag. Okay, let's go. Put the money in my ass, nigga! Fuck, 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 fucking feel.
Ej, zarąbisty shorts. Ty, w ogóle poza TikTokiem jesteśmy. A, nie przeszkadza. Wydropiliśmy czerwone A K w katedrze Counter-Strike'a. Ej, koleś jest zarobisty! To trzeba kiedyś zrobić! Wezmę laptopa na I M w Katowicach i będziemy otwierać skrzynki z C S A. To będzie najlepszy content na świecie! Ogólnie chciałbym się wam pochwalić. Ostatnio zdobyłem nowego kumpla, który okazał się mega spoko ziomkiem. I teraz uwaga, bo ma mega dziwne imię. Galahad. Fajne, nie? A poznałem go w grze Hero Wars. Hero Wars, czyli grze, w której bohaterów jest naprawdę cała masa. Każdy z nich posiada swoje unikatowe umiejętności oraz statystyki, które dodatkowo można podbijać za pomocą dostępnych w Hero Wars skórek. W grze dostępnych jest sześć różnych trybów gry. Wykonujecie dzięki nim misje, zdobywacie wspaniały sprzęt oraz punkty doświadczenia. Rozwijacie swoje umiejętności i wiele, wiele innych. Od trzydziestego poziomu zaś dostępny jest tryb gildii. Można toczyć w nim walki pomiędzy gildiami, ale również walczyć za pomocą tytanów. Dołącz do gry z linku w opisie, bądź za pomocą kodu Q R, a zdobędziesz czterech wspaniałych bohaterów plus jednego, którego zobaczysz dopiero po pobraniu gry. Otrzymasz również sześćset szmaragdów oraz dwadzieścia tysięcy sztuk złota. Hero Wars dostępne jest zarówno na telefony komórkowe, jak i w przeglądarce. Zagraj już teraz. Przypominam jeszcze raz, albo z linku w opisie, albo przez kod Q R. Pow, dziewczyna w pokoju obok pisze ci, żebyś przyszedł zabić pająka.
Ja w sprawie ogłoszenia. Podobno macie problem z jakimś potworem.
Problem? Dobre sobie. W czarnej dupie, kurwa, jesteśmy, a nie mamy problem!
Jezu, to jest typowy Wiedźmin. A wiecie, co teraz powinien zrobić? Porozmawiajmy o zapłacie. <laughs> Okej. Co się stanie? Zgubi koła?
Same felgi! Dobre, po polskie drogi. Fajne są takie ukryte znajdźki na Google Mapsach. W sumie zastanawiam się, czy nie zrobić tego odcinka. Jesteście za? pięćdziesiąt tysięcy łapek i lecimy. P O V. Lekcje po wystawianiu ocen. Już się nie zgadza, bo tu siedzą aż cztery osoby, nie powinno być nikogo. Zakręciło mi się w głowie. O chuj. Co tu się od Janie Pawliło? Oni siedzą do góry nogami. Jaki nauczyciel na to pozwolił? Boże, kocham to. Uwielbiam. Nie, dobra, kochani, mamy TikToka dziesięć na dziesięć. Uwielbiam to. Lepszego już dzisiaj nie będzie. Możecie wyłączyć ten film.
Polska Niemcy jeden jeden. No i co tu robi kurwa Hitler?
Czekaj, co jest? Boże święty, nie wytrzymam. jeden przecinek sześć miliona polubień. Ziomek przyjechał na ten mecz z Argentyny. Zawsze wiedziałem, że on dalej żyje. Myślicie, że przyszła dla niego cała rzesza fanów? <laughs> Nie, to był żart, naprawdę. Nie, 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 to nie wojna, to żart, obiecuję. Wychodzimy z wesela, <laughs> mój stary. Są całe żarcie podnosi cały alkohol. Krowie mleko, kozie mleko, wino S S, wszystko. Ja chyba wiem, co to jest. Enigma! Diabeł? Serio? Nie mogliście mi dać, jak wpierdalam, musiałem być akurat w kuchni? Naprawdę? I musiał to być mój brat? <laughs> Ozdoki X V, kim ty jesteś? Ozdoki X V dwa zero dwa zero Roblox Vibes. Okej, to dobra, wsteczny, nie chciałem tu wchodzić, nie chciałem. Młody dupa. O, to jakiś shot ze streamów Multiego.
Myślisz, że ujdzie ci na sucho potrącenie mnie na pasach w Głubczycach?
Przecież żyjesz, to na chuj panikujesz.
Ale sprytna odpowiedź! Ale wybrnął z tego! I to z taką straight mordą, bez żadnego zawahania! Boże, Multi jest królem. Uwielbiam go. Wait for it.
Pani teraz lepiej się Wypierdalaj do kościoła, ksiądz ci da numer telefonu na policję.
Wysiądzie pani sama, czy pani pomóc?
Wypierdalaj!
Wysiądzie pani sama?
Wypierdalaj, diable! Wypierdalaj, diable! Wypierdalaj, diable, do kościoła!
Co się tu właśnie się stało się? Twórca, jechaliśmy z siostrą do domu i siostrzyczka kichnęła, no wiadomo, U W i w ogóle. Kto mówi U W po tym jak kichnie? Dajcie mi taką jedną osobę. I babka zaczęła się drzeć, że ma koronawirusa. No i wiadomo, że kichająca dziewczyna musi coś powiedzieć do babki z mózgiem zostawionym w kościele. Dobra, nie wiem co ma noszenie maseczki z chodzeniem do kościoła, ale cieszę się, że kocha swojego bliźniego jak siebie samego. Zabrałem siostrze vape, a ona udaje martwą. Dlaczego to ma trzysta tysięcy polubień? Co będzie w tym filmie?
Dwoje na plaży, możesz nie kojarzyć, ale to są twoi starzy. Życie ułożone, bierze ją za żonę, studia po...
Okej, zasługuję. Nawet na więcej. To jest najlepsza pizza na świecie. Ktoś zrobił pizzę papieża. Chryste Panie Jezus Maria, o mój Boże. Już wiem, co będziemy robić na kolejnym streamie. Jan Paweł Święty w pizze zaklęty. I to jest po wypieku. No tylko dalej, trochę podobny. Po upieczeniu żółty, czyli wszystko jest okej. <laughs> Jezu, cudo. Chłop chyba w szoku był.
Co? Nie będę pana dzisiaj karał mandatem karnym.
Bardzo mi miło.
Sprawę przekażę do sądu.
Czemu tak?
Co? Nie
Ale plot twist dowalił! Ta jedna, jedyna chwila szczęścia podczas spotkania z policją.
będę pana dzisiaj karał mandatem karnym.
Bardzo mi miło.
Sprawę przekażę do sądu.
Czemu tak?
Czemu tak? <laughs> Ej, zarobiste to jest. I jeszcze sierżant Bagieta. Kocham. Jestem ciekaw, ile on tak razy zrobił.
Jak się zaśmiejesz, idziesz do piekła.
W którą stronę do piekła? Mogę już kupić bilet? Zespół mu pomógł. O Boże, źle. Na boisku były więcej niż dwa zespoły. Nie, dobra, idźmy stąd, idźmy stąd, nie śmiejmy się z takich ludzi, to nie jest ich wina. Nie wybrali tego losu, okej? Hej, idę wynieść śmieci do recyklingu. Macie coś do zabrania?
Hey, I'm making a trip to recycling. You guys got anything left?
Ile tego jest? Jezu, ile tego jest? To cały czas leci! I to cały czas leci, co jest grane? I tego jest coraz więcej! O tak, ile oni to zbierali? Wyobrażacie sobie zbierać butelki przez trzy lata tylko po to, żeby nagrać TikToka? Chłopaki są cudowni, uwielbiam to.
Proszę Państwa, tutaj będzie się wyświetlała godzina otwarcia restauracji K F C. Dobrze widzimy, że zamknięta jest od godziny dwudziestej czwartej, ale drive-thru powinno być całodobowe, jedynie z przerwą techniczną trzecia a czwarta.
Okej.
Nie jest teraz ta godzina, więc powinno być otwarte. Od dwudziestu minut stoimy, machamy do kamery, która jest tam, żeby powiedzieć, że jesteśmy głodni i chcemy coś zjeść. Ale nam nie dają jeść.
Okay. <laughs> Czekaj, moment, co się stało? Jakie to było niespodziewane! Nie dziwię się, że to ma pół miliona polubień. Absolutne cudo.
Eee, Okej. Okay. Moment, dlaczego to ma dwa miliony polubień? Też tak mogę zrobić, jeśli chcecie. Dostanę dwa miliony polubień za to? No i co?
Compramos carros y camionetas viejas para.
Dobra, rozumiem. Okej, to wszystko zmieniło. Ci zasrani handlarze w Minecrafcie są najgorsi. Serce mi stanęło pomocy, serce mi stanęło. Nigdy tak szybko nie odskoczyłem. Jak się wystraszyłam. Dlaczego wy się tego tak boicie? Niech zgadnę, słuchaliście filmu po cichu. Jak dodaliście głosie, to on huknął. Okej, dobra, rozumiem, jednak rozumiem.
Big Daddy, some guys are so lonely they'll go out on a date with their who?
Joe.
The who?
Joe Mama.
Ale go spuentował! Steve nic z tym nie może zrobić, tak! Joe! Joe who? Joe mama! <laughs> Absolutne cudo! Chłop powinien za to wygrać wszystkie nagrody. Ale dobra, mordeczki. Pamiętajcie, że w opisie i w tym kodzie Q R czeka na was świetna gra Hero Wars. Koniecznie ją pobierajcie, bowiem wraz z linkiem dostaniecie naprawdę mega bonusy. A tymczasem, jeżeli nie widzieliście, to jest absolutnie fajny odcinek, który naprawdę warto kliknąć. To naprawdę świetny gameplay ze Smoczego Duetu. A tymczasem trzymajcie się, cześć!